Toyota na rynku polskim stosuje w swoich samochodach dwa systemy antykradzieżowe. Jeden z nich to BLE 42. Jak go rozpoznać? Najłatwiej po kształcie dodatkowego pilota. System jest praktycznie bezobsługowy. Już sama obecność pilota w pobliżu samochodu pozwala na jego prawidłowe działanie. Uzbraja się kilkanaście sekund po zablokowaniu drzwi samochodu. Sygnalizuje to dioda na panelu LED, która świeci raz na 5 sekund. Rozbrojenie systemu również następuje automatycznie. Wystarczy, że podczas odblokowania drzwi samochodu w pobliżu znajduje się pilot. Samochód może zostać uruchomiony, a sygnalizuje to ciągłe świecenie diody LED na panelu. Zdarza się jednak, że czasami nie możemy uruchomić samochodu, a na desce pojawia się komunikat. Dioda na panelu LED nie świeci się światłem ciągłym, ale nadal miga raz na 5 sekund. Sygnalizuje to, że pilot nie został wykryty, a układ nie jest rozbrojony. Jedną z przyczyn może być użycie drugiego kompletu kluczyków. Dlaczego? Otóż system dostarczany jest z dwoma pilotami, ale tylko jeden z tych pilotów jest fabrycznie aktywowany. Drugi pozostaje wyłączony w celu oszczędzania znajdującej się w niej baterii. Jak sprawdzić, czy pilot jest aktywny? Znajdująca się na nim dioda powinna migać. Jeżeli tego nie robi, to znaczy, że wymaga on aktywacji. Pilot ten może być w prosty sposób aktywowany. W tym celu wystarczy 5 razy nacisnąć znajdujący się na nim przycisk. Po aktywacji pilota zaczyna migać znajdująca się na nim dioda. Aktywny pilot komunikuje się z centralką i następuje rozbrojenie systemu. Potwierdza to ciągłe świecenie diody na panelu LED. Samochód może zostać uruchomiony. Kolejną przyczyną może być utrudniona komunikacja pomiędzy pilotem a centralką systemu. Wtedy uruchomienie samochodu następuje przy drugiej, trzeciej próbie, a w skrajnych przypadkach jest kompletnie niemożliwe. Dlatego należy jak najszybciej wymienić baterię w dodatkowym pilocie. W tym celu musimy otworzyć naszego pilota. Potrzebne jest do tego jakieś ostre narzędzie i ja najczęściej używam mechanicznego kluczyka, ponieważ jego zakończenie idealnie pasuje w szczelinę pomiędzy obudowami. Wsuwam końcówkę kluczyka pomiędzy obudowy, delikatnie podważam i ostrożnie otwieram pilota. Bateria znajduje się pod płytką, dlatego musimy przełożyć ją na drugą stronę. I teraz już mamy dostęp do baterii. Ostrożnie wyjmujemy baterię z gniazda i wymieniamy na nową, pamiętając o prawidłowej polaryzacji. Po włożeniu baterii przekładamy płytkę na drugą stronę obudowy, układamy ją odpowiednio w obudowie i ostrożnie składamy pilota, dopasowując do siebie dwie obudowy.
I bateria jest wymieniona. Po takiej operacji może zdarzyć się, że dioda na pilocie nie miga. Wtedy należy przeprowadzić aktywację. Jeżeli dojdzie do całkowitego rozładowania baterii, uruchomienie samochodu nie będzie możliwe. W tej sytuacji musicie zorganizować sobie nową baterię i ją wymienić lub wprowadzić system w tryb serwisowy. Jak wprowadzić system w tryb serwisowy, to już Wam pokazuję. W tym celu potrzebny będzie indywidualny kod PIN przypisany do Waszego systemu. Znajdziecie go na karcie kodowej, która była dostarczona z nowym samochodem. Ale uwaga! Do uruchomienia trybu serwisowego potrzebne są tylko trzy pierwsze cyfry. W naszym przypadku będzie to 672. Aby wprowadzić kod, należy na 10 sekund nacisnąć przycisk na panelu LED. Po tych 10 sekundach dioda zaświeca się na 2 sekundy i w tym czasie przycisk należy zwolnić. Po zwolnieniu przycisku rozpocznie się odliczanie pierwszej cyfry kodu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zatwierdzamy pierwszą cyfrę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zatwierdzamy drugą cyfrę. 1, 2. Zatwierdzamy trzecią cyfrę. Dioda powinna zgasnąć. Oznacza to, że możemy spokojnie uruchomić samochód. Prawdziwy problem zaczyna się, kiedy nie macie dostępu do nowej baterii i nie macie przy sobie karteczki z kodem. Ale spokojnie, z tą sytuacją też możemy sobie poradzić. Fabryczny kluczyk posiada dokładnie taką samą baterię jak pilot systemu antykradzieżowego. Aby ją wydostać, wystarczy wysunąć mechaniczny kluczyk, włożyć go w odpowiednie nacięcie, podważyć i otworzyć obudowę kluczyka. I już mamy dostęp do baterii. Teraz delikatnie podważamy baterię, aby wydostać ją z gniazda. Odkładamy i z powrotem składamy fabryczny kluczyk, ponieważ będzie on nam jeszcze potrzebny do uruchomienia samochodu. Wyjętej baterii możemy użyć do wymiany w naszym pilocie systemu antykradzieżowego. Jak to zrobić, to już widzieliście wcześniej. Po przełożeniu baterii sprawdźcie, czy dioda na panelu LED zaświeciła się. Jeżeli tak, w celu uruchomienia samochodu konieczne będzie zbliżenie fabrycznego kluczyka do przycisku Stop i Start. Jeżeli myślicie, że to już wszystkie sytuacje, jakie mogą Wam się przydarzyć, to jesteście w błędzie. System alarmowy, jak każde urządzenie elektroniczne, potrafi się czasami zawiesić. Wtedy dioda na panelu LED sygnalizuje rozbrojenie systemu, ale samochód nie daje się uruchomić. Nie martwcie się, na to też jest rada. Pokażę Wam, jak zresetować cały układ. Aby przeprowadzić reset systemu, należy nacisnąć przycisk na panelu LED na 20 sekund.
W tym czasie dioda zaświeci się światłem ciągłym, a następnie zacznie szybko migać. Gdy dioda zgaśnie, należy zwolnić przycisk. Maksymalnie w ciągu 10 sekund system ponownie przeprowadzi próbę rozbrojenia. Nie wszystkie problemy wynikają z nieprawidłowego działania systemu. Czasami zaparkujemy w miejscu, gdzie działa silne pole elektromagnetyczne i cała komunikacja systemu jest zakłócona. Wtedy nie mamy innego wyjścia, jak wprowadzić system w tryb serwisowy i przeparkować samochód w inne miejsce. Ale należy pamiętać, aby wyłączyć ten tryb serwisowy i przywrócić pełną ochronę samochodu. Aby wyłączyć tryb serwisowy, należy nacisnąć i przytrzymać przycisk na panelu LED przez 5 sekund. Dioda zaświeci się na 2 sekundy. W tym czasie należy zwolnić przycisk. Podczas migania diody należy potwierdzić wyłączenie trybu serwisowego. Jeżeli żadne z proponowanych rozwiązań nie umożliwiło Wam uruchomienia samochodu, to znaczy, że problem może nie być związany z alarmem. W tej sytuacji zadzwońcie po specjalistyczną pomoc. Numer znajdziecie na bocznej szybie samochodu.